Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w gospodarstwie sadowniczym u Mateusza. Województwo lubelskie. Piękna pogoda, 18 stopni. Dzisiaj ruszamy w malinę letnią, Glen Apple i Cascade Delight. Nawozem, który będziemy stosować, będzie na doświadczenie KINGLIFE CaN. 20 azotu, 6 fosforu, 9 potasu i 10 wapnia w dawce 2,5 kg oraz aminokwas roślinny GREIT VG w dawce 2 litry na hektar. Zaraz pokażę Państwu, jak będziemy wlewać do opryskiwacza, jak się ładnie rozpuszcza i całą mieszalność Państwu zaraz pokażemy. Pierw rozpuszczamy KINGLIFE. Proszę zobaczyć, praktycznie już go na sicie nie ma. Pięknie się rozpuścił. Odmierzamy teraz 2 litry produktu GREIT VG. Ładnie się wypłucze. Ładnie się to ładnie rozpuściło. I zaraz udamy się na pole w celu wykonania zabiegu.
Znajdujemy się na plantacji maliny odmiany Cascade Delight. Jak widzicie Państwo, powolutku ta odmiana zaczyna nam puszczać ładnie listki. Zaraz tutaj kolega Mateusz przyjedzie, będziemy wykonywać zabieg produktem KINGLIFE CaN w dawce 2-2,5 kg na hektar z produktem GREIT VG w dawce 2 litry na hektar. Zaraz Państwu pokażę, w jakiej fazie już jest malina Cascade Delight odmiana letnia. Moi drodzy, zwracajcie uwagę na plantacjach na stan maliny letniej, dlatego że gro pędów może być uszkodzona przez mróz. Pogoda również nas nie rozpieszczała, dlatego możemy widzieć rośliny, które już ładnie wykształciły liście, ale są też rośliny, które tych liści jeszcze dobrze wykształconych nie mają, tak jak tutaj. Dlatego lustrujmy swoje plantacje i obserwuję, co się z nimi dzieje. Jeśli już malina ładnie wykształci nam liście, tak jak tutaj, widać efekt stresu temperaturowego, dlatego że dnie mamy ciepłe, ale w nocy temperatury spadają do zera, czasami poniżej zera, co powoduje, że rośliny są w stresie termicznym. Dlatego, aby je z tego stresu termicznego wyprowadzić, do nawozu KINGLIFE CaN dodaliśmy aminokwas roślinny GREIT VG w celu dodania roślinom niezbędnej energii. Właśnie Mateusz wjechał w malinę letnią, wykonuje zabieg produktem KINGLIFE CaN oraz GREIT VG. Proszę zobaczyć, jak ładnie Państwo zaobserwują. Możecie wydawać się, i to się nie wydaje, tylko tak naprawdę tak jest, że część już wypuściła liście, część jeszcze nie. Jest to związane z tym, że mamy zimne jeszcze noce. Tu na województwie lubelskim te temperatury malin nie rozpieszczały. Spadały poniżej zera. Dlatego dzisiaj Mateusz zdecydował się na zastosowanie Aminokwasu roślinnego GREIT VG, który jest silnym antystresantem, który dodatkowo wzmocni i doda energii naszym malinom. Produkt KINGLIFE CaN dzięki azotowi, fosforowi, potasowi oraz wapniowi dostarczy niezbędnych składników pokarmowych malinie na początkowej fazie rozwoju. W późniejszym czasie pokażę Państwu, jak wyglądają uszkodzenia na pędach i jak to wygląda, czy one w ogóle odbiją. Jak na razie widać, że niektóre już listki wypuściły. Dajmy im szansę, jeszcze chwilę. Może tak wyjść taka sytuacja, w której sobie poradzą i odbiją. Za dokładnie 7 dni spotkamy się na tej samej plantacji, zobaczymy efekty działania KINGLIFE CaN oraz GREIT VG. Właśnie tutaj z kolegą Mateuszem nacięliśmy właśnie miejsce pąka. Nie wiem, czy dobrze widać, bo nie chcę ostrości dobrze ustawić, ale widać takie brązowe plamki. Widać, że to są już uszkodzenia pomrozowe. Zresztą widać to po całych pędach. Tutaj widać ładnie wykształcone liście. Ten, pomimo tego, że ma zaczątki pąków, widać, że są te wiązki przewodzące uszkodzone. Miesiąc, jeśli chodzi o miesiąc marzec w malinie, nie był to miesiąc, który rozpieszczał te rośliny. W marcu początkiem było zimno, potem troszeczkę nam się wiosna obudziła, temperatury wyszybowały do 18 stopni, ale później przyszedł nam śnieg, minusowe temperatury, mrozy, co negatywnie odbiło się również i na malinach. Jak dużo z Państwa do nas wysyła informacji, gro malin, część malin już wystartowała, część ma już wykształcone liście, ale część jeszcze tych liści nie ma. Idąc, lustrując plantację w województwie lubelskim, często można spotkać pędy, które mają już ładny liść, ale można również spotkać takie, których tych liści jeszcze nie ma. Dlatego lustrujmy, patrzmy, co się z naszymi malinami dzieje. Jeśli wykształcą dobrze liście, aby ich pomóc, stosujcie aminokwasy, bo najlepiej pochodzenia roślinnego, na przykład GREIT VG, w dawce 2 litry na hektar za 7-10 dni powtórzcie w dawce 2 litry na hektar. Jeśli liście będą blade, lub będą wykazywać niedobory magnezu, zalecamy stosować produkt Green Mix, czyli mikroelementy z żelazem i z magnezem w dawce 1 kg na hektar.